Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak widać, biesy oddałem mi okulary. Chciałem ogłosić, że w związku z Sabatem Ostara, który ma miejsce w tym miesiącu między 21 a 22 marca, robimy promocję na wszystkie rytuały minus 30%. No bo jest marzec, jest trzeci dzień miesiąca, więc z okazji sabatu wszystkie rytuały będą tańsze o 30%. Więc warto skorzystać z tej promocji, jeżeli ktoś chce trochę zaoszczędzić na rytuałach, to jest to jak najbardziej możliwe w tym miesiącu. Jeszcze raz powtórzę, z okazji Sabbatu Ostara w marcu przez cały marzec wszystkie rytuały są tańsze o 30%. Zapraszam do wzięcia udziału w promocji i zapisywania się na rytuał. Oczywiście decyduje kolejność zapisów. Nie jesteśmy w stanie wykonać więcej niż jednego rytuału na dobę. Co jeszcze? Nie robimy rytuałów w poniedziałki, więc pozostałe dni są jak najbardziej wolne. Na chwilę obecną na marzec nie mamy nikogo wpisanego jeszcze, więc do dzieła, kalendarium jest puste, można się śmiało zgłaszać. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.